Siemaneczko, z tej strony wędrowiecz.pl, to jest kolejny odcinek na nowości. Dzisiaj TZ09 Smartwatch to 56 zł. Ten kosztował mi 35 zł. Zaraz odpalam. Jedna tarcza. Jedna tarcza. Tarcza. Trzecia tarcza. Idziemy kolejno. Tu ma książkę taką, można dzwonić. Czekajcie, to z tego. Idąc dalej, tu ma wiadomości, tu ma ten, tu dalej do butów. Tu ma dalej, tu ustawienie, kalkulator. Tu ma renimental, czyli że można łączyć cały czas, ile mamy, krokomierz, kod QR, monitor snu, kalendarz, system od zdjęć, nagrywarka, zegar, profile, menedżer, aparat, odtwarzacz audio, ostatni, Facebook, ta aplikacja. <clears throat> Chciałem teraz was przestrzec, bo to są podróbki i oryginały tych zegarków. Podróbki i oryginały tych zegarów. Ja mam podróbę. Podróba charakteryzuje się tym, że nie może nagrywać filmów i odtwarzać. Oryginał może. I ogólnie jeszcze takie, więc uważajcie. Czy coś tam jakieś psy tam, coś tam, takiego kawał okolicy, jakieś te paranormalne zjawiska. Czekaj. Jestem na tej wieży odcinka. Czekajcie. Siemaneczko, ja teraz obserwuję.